Cześć po raz kolejny, witajcie w następnym odcinku, tak właśnie. W następnym odcinku naszego Beetle Ju zaczynamy level 7. Nie wiedziałam swoją drogą, że tak daleko ostatnim razem żeśmy zaszli, no ale mniejsza z tym. Zaczynamy. Ups, hops. Dobra, lecimy. Może ja to zbiorę lepiej. Tu 3 i tu 2. Hops. Uuu, przyda nam się tam wejść. Zawsze amunicji nigdy dość. Dobra, hops. Siup. Mamy 5 sztuk bodajże. Hopa. Zabiło nam tego. Nie ma sprawy jak dla mnie. Ups, tylko że ten jeden nam wyszedł. Aj.
W tej chwili nie może podejść.
No, i Co myśmy tu zrobili w końcu? Dobra, tego tu załatwimy w ten sposób. Będziemy sprytni. O, ale poszło. Hopsa, czyli został nam jeszcze ten jeden tutaj, którego załatwimy w bardzo prosty sposób. No, myślałam, że pójdzie łatwo, ale no, załatwiliśmy go. Było trudno, ale udało się. Dobra, 80 punktów tylko. O, i mamy nowy rodzaj broni. Enterem sobie możemy je zmieniać. To wiem. Bardzo fajny rodzaj broni. Naprawdę. Nieprawdaż? Jak przyjemnie od razu. Dobra. O, i tak musimy jeszcze jeden tu, hops, rozbunkrować. I mamy tak, tutaj mamy. I weźmiemy tego więcej, co by nam nie zabrakło po drodze. 29, akurat mój numer w dzienniku. I dlaczego mi FPS-y spadły? Ja się pytam.
Ty tu sobie wyjdź. Się zabij w ten sposób. I ty jesteś tu. Dobra. Nie wiem, co było dalej. Były kryształki jakieś, ale trudno. Następny etap lecimy. Tamten głaz jest zawsze skazany na spadnięcie. 15 aż mamy tych. Kurczę, kiepsko. No ale dobra, jeden mamy ze sobą. Nie wiem, czy żeśmy tu czegoś nie wypuścili przez przypadek. Ale nawet jeśli, to tu jest tyle rzeczy, którymi one sobie mogą krzywdę zrobić, że akurat to nam chyba nie zaszkodzi. Gdzie tu są te strzałki takie? Bo to zwykle są strzałki, gdzie mamy iść, żeby znaleźć następne potworki. I tu jest strzałka w bok. Czyli wyglądałoby na to, że musimy iść tutaj. Dobra, mam ich trochę, 6 wystarczy. Hop. Dobra. Załatwiliśmy tego jednego. Idźże tu. Głupie stworzenie, jak nie wiem. No i gdzie ty pójdziesz tam? Dobra. No i słusznie, zabiłeś się, to najważniejsze. Nie będę wnikać tam. Oj. Źle poszłam, ale trudno. Zjem jabłuszko. I to mi pomoże na pewno. Tego trzeba załatwić w ten sposób. Jak najwięcej trzeba załatwiać właśnie tak. Albo żeby same siebie utłukły, albo żeby utłukły je kamolce. Tego trzeba pilnować. Tu mi trochę nie wyszło. Cóż, musimy sobie poradzić jakoś inaczej, ale mamy tą broń. I trzeba tylko znaleźć miejsce, w którym one się będą poruszały po jednej linii. Nie będzie to takie chyba łatwe.
No oczywiście nie, bo po co, nie? No, zabiłam. Zdrania. Żeby nie powiedzieć gorzej o nim. Jest ich trochę. W związku z czym... Dobra. On sobie to jakoś przejdzie spokojnie i sobie znajdzie to. Oby. Te sobie poradzą same ze sobą. Nie ma co o czym gadać w ogóle nawet. One sobie radzą same ze sobą idealnie po prostu. Tylko trzeba je umiejętnie wypuścić, co niezbyt mi idzie. Szczerze mówiąc. Dobra, będzie szedł tędy. Będzie szedł tędy. Nie będzie szedł tędy. Bo po co? No on już idzie do góry. Nie udało mi się niestety. Nie przejdę tego poziomu chyba. A szkoda. Co za... Tamte wykończą się same, tylko tego zielonego trzeba, bo on sobie sam nic nie zrobi. Uff. Oj nie, no, umarłam. Wiedziałam, że nie będzie tak łatwo wcale. Więc przechodzimy ten poziom jeszcze raz. Zastanawiam się, jak nam to pójdzie. Mam nadzieję, że lepiej. Jest ich tylko 15, więc nie jest tak źle.
Hop, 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 hop. Radzimy sobie ładnie. Musimy sobie radzić w końcu. Dobra, no. I siup, lecimy teraz tu. Przydałoby się zdobyć tamte boczne trochę może, ale chyba nam się to nie uda za bardzo. Nie chcę marnować amunicji. To jest mój problem, ale chyba jednak muszę. Dobra. Zebrałam. Małym kosztem i chwała Bogu. No. Dobra. Mamy truskawę. Truskawę koniecznie trzeba pożreć. No i po co ja jadłam tą truskawkę, no? Hops. Dobra. Jest okej. One się tu rozpełzną, te cztery teraz i sobie powybuchają co trzeba. Mam nadzieję, przynajmniej. No, tych zostało mi 11 tylko. Na całe szczęście. Dobra. Z tym sobie jakoś poradziłam. Natomiast całą resztę one sobie jakoś tu wybiorą. Do tego się muszę dostać, jeszcze i go wypuścić. I tego wypuścić. Teraz wystarczy poczekać, aż same sobie się ogarną z tym wszystkim. Co, jak znam ich inteligencję, nie powinno zająć wcale dużo czasu.
Przynajmniej nie powinno. Najwyżej je tu jakoś pozostawiamy na nie pułapki albo co. Poradzimy sobie w każdym razie, jak widzicie, zdolności autodestrukcyjne to one mają rozwinięte całkiem, całkiem. Co chwilę słychać, jak któryś wybucha albo coś. O, proszę, 3 już zostały. Tylko na ich drodze pojawi się jakiś... O, proszę. Tu był jeden, który był nieodblokowany, mój błąd. No i kosztował mnie tyle tylko, że... O, tu jest odsłonięty. 2. Tak jak mówiłam. Zaraz nam tu przyjdą tamte. W mniejszym, znaczy szybszym bądź wolniejszym trybie. A poza tym jest ich tyle, że możemy je już zdetonować sami. Gdzie one są? Gdzie te paskudy? No i proszę. Poziom za nami. Poziom 8 to był. 8. Tak, i w tym momencie skończę, bo to już jest 10 minut, a odcinki będą 10-minutowe, tak sobie postanowiłam. Do zobaczenia w następnym odcinku Beetle Ju. Pa, pa!